Żeby to zbudować, potrzebujemy właśnie poszanować swoją też wolność wyboru i współpracować, żeby to rozwijać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, tam gdzie tej współpracy nie widzimy możliwości na dany moment, bo ktoś na jakimś tam dla siebie właściwym etapie drogi gdzieś tam drąży temat jakiś, który jest nieprzystający do naszego etapu, no to oczywiście nic na siłę. No dobrze, teraz tak, spójrzmy na to, jak... I to jest, to co powiedziałem, to jest też bardzo, bardzo związane z treceną Cikin, która się bardzo zbliża. Tak? Pojutrze zaczyna się trecena Cikin, która jest na temat piękna, bogactwa wewnętrznego i ulepszenia, generalnie wzniesienia się na wyższy pułap, jak szybujący ptak, ubogacenia, upiększenia siebie i swojego otoczenia. Spójrzmy teraz, jak to się ma, jeśli chodzi o krzyż majański dla energii dzisiejszego dnia, czyli 12 Ach. A ma się bardzo, tak mnie wręcz to uderzyło, jak to wszystko się składa w jedną całość. Więc 12 Ach jest to dojrzałość do odnowienia swojego życia i też przeprowadzenia swojej społeczności, więc też współpracy, przyniesienia dostatku, obfitości w znaczeniu nie góry złota, tylko obfitości w znaczeniu braku zmartwień o byt, czyli nie widzenia jakichś, braku jakichś niedostatków, braków zmartwień. Więc ta dojrzałość to jest życie w takim stanie, ale też i w otoczeniu, czyli też wpływanie w ten sposób na otoczenie, więc też poszanowanie różnorodności. Energia Kab'lajuj, czyli 12 Ach, wychodzi z Kieheb, Kahib 4 Kan. 4 Kan, czwórka jest to ton słoneczny, jest to ton materializujący w określonym porządku, bardzo stabilny, w porządku słonecznym, boskim, nadający boski porządek. Kan to jest energia życiowa, witalna, seksualna, ale też objawienia, które niesie, to jest inteligencja, która płynie od życia, od ducha, od wszechświata poprzez ziemię. Jest to energia wznosząca, więc tutaj mamy uporządkowanie swojej energetyki, tak żeby była spójna z wszechświatowym, z boskim porządkiem. No to jest potrzebne do odnowienia, żeby żyć w zgodzie ze sobą, ze wszechświatem i też dostajemy wtedy połączenie z tą inteligencją naturalną, która daje nam jakieś podpowiedzi, objawienia, jak to wprowadzić, jak dojść do tego odnowienia. To, co inspiruje, zasila energię 12 Ach, to jest 6 kiech, Wakib kiech.
Szóstka daje stabilność, też harmonię, dojrzewanie w trybie takiego owocu, który osiągnie właśnie dojrzałość, kiedy jest gotowy, czyli bez poganiania, ale też bez ociągania się, w sensie takim, że jak owoc jest dojrzały, jak go nie zerwę, to też jest moja decyzja, nie sięgnę po niego, to brak działania też jest wyborem, ale też nie pospieszanie. Szóstka inspiruje i zasila, wspiera rozwój, dążenie do celu. I Kiech jest to autorytet. Autorytet taki, który daje zdolności do przewodzenia, bycia liderem, przewodnikiem duchowym też. Daje, uczy stabilności, równowagi wewnętrznej i czerpania siły z wnętrza, żeby trzymać pewnie ster swojego życia i jak już nabiorę doświadczenia, to też być takim, no nie chcę użyć słowa kierownikiem, ale który nadaje kierunek, pomaga obrać właściwy kierunek innym. Bez narzucania oczywiście. Szóstka inspiruje, czyli inspiruje sam siebie w prowadzeniu swojego życia w sposób stabilny do celu i pomagam w tym innym. Więc jak najbardziej prowadzi to do tego, co oferuje 12 Ach. Drogą do sukcesu dla 12 Ach jest 7 i morz. 7. Wierzchołek, który daje możliwość, środek treceny, tak, czyli punkt przełamania, daje możliwość spojrzenia na drogę, którą przyszliśmy i rozejrzenia się wokoło, wybrania jakiegoś kierunku. Też bliskość góry, czyli też jakieś przekazy mogą być. Siódemka to też jest moc, tak? Wszedłem na górę, mam moc, czuję moc z tego tytułu, czuję też, że już teraz przede mną z górki, więc też tą moc czuję z tego tytułu. Znaczy ja tak sobie to tłumaczę, ale oczywiście siódemka, ton siódmy jest kojarzony też z jaguarem, więc stąd głównie ta moc, to powiązanie z mocą duchową, z mocą wewnętrzną. Ona oczywiście może też prowadzić do nadużyć, ale cóż, no, z tym też jest powiązany skutek, więc nie polecam. I moż, wyobraźnia, kreatywność przede wszystkim, oryginalność, czyli zdolność do przecierania nowych szlaków, stworzenia czegoś nowego dzięki wyobraźni i kreatywności, czyli tutaj mamy moc tej wyobraźni i kreatywności. No więc droga do sukcesu, do odnowienia wiedzie poprzez skorzystanie z mocy kreatywności, wyobraźni, żeby nie powielać starych wzorców, tylko stworzyć coś nowego. I to, co integruje krzyż majański dla 12 Ach, to jest 5, czyli hob, kałok. Piątka Piątka jest to taki główny azymut, kierunek, który mogę rozpoznać tylko we wnętrzu, którym chcę podążać do celu. Taki główny kurs, którego się będę trzymać, też piątka nazywana jest fundamentem, środkiem. Można to spojrzeć i tak, i tak. Kieruję uwagę do wnętrza, żeby poznać swój taki główny kierunek, od którego będę ewentualnie później drobne korekty robić. I z tym mi się kojarzy już ton szósty na przykład. Bądź po prostu fundament, środek kwadratu, który nadaje stabilność. Dla mnie i jedno, i drugie wytłumaczenie pasuje. Kałok, najkrócej mówiąc, współpraca, czy to w rodzinie, w domu, czy w szerszej grupie. Też oczyszczenie, też ziemia, to też jest wielka społeczność, nasz wspólny dom, bo zresztą kałok to też dom, symbolizuje kałok żółw, który dom ma blisko siebie zawsze. Więc oparcie współpracy o solidny duchowy fundament, czyli właśnie nie jakaś chęć zysku, chęć przekonania, chęć nawrócenia kogoś na coś, czy jakkolwiek, tylko właśnie kierowanie się, nazwijmy to wspólnym dobrem, dobrem ogółu, korzyścią dla całej społeczności. Czyli odnowieniem tego, co temu nie służyło. Czyli takie jest podsumowanie dla 12 ach. No dobrze, moi drodzy, żeby się nie rozgadywać, przed nami jeszcze jutrzejszy dzień, przepotężna energia 13 Isz, integrująca naszą wewnętrzną moc, więc też pozwalająca nam zbliżyć się do naszych celów. Trecena Iq, więc to, co związane ze swobodną komunikacją, <clears throat> z inspiracją, z wyrażaniem siebie, z rozprzestrzenianiem, więc też z odpowiedzialnością za to. Też za komunikację właśnie warto na to zwrócić uwagę, żeby swobodnie komunikować, bez jakichś ograniczeń typu wstyd, strach, ale też z odpowiedzialnością, jak wpływam na otoczenie. I dalej mamy nową trecenę, trecenę Cikin, która pomaga nam wznieść się niczym orzeł czy kecal wysoko na wyższe poziomy, ubogacić, upiększyć swoje życie i otoczenie, czego wszystkim życzę. Także na ten moment kończę i do usłyszenia. Pozdrawiam.